Jeśli za każdym razem, gdy wkładasz leginsy, wahasz się przed lustrem i czujesz, że być może w twoim wieku nie wyglądają one już dobrze, chcę ci przypomnieć o czymś bardzo ważnym. Problem nie tkwi w tobie ani w twoim ciele, ale w sposobie, w jaki nauczono cię je nosić. Kiedy zrozumiesz, jak działa tkanina, proporcje i równowaga wizualna, leginsy staną się ubraniem eleganckim, wygodnym i niezwykle korzystnym dla prawdziwych kobiet po 60 roku życia. W tym filmie dowiesz się, jak łączyć je z intencją, jak unikać błędów, które odbierają ci pewność siebie i jak budować aktualne stylizacje, nie tracąc przy tym swojej istoty. I właśnie teraz zaczyna się najważniejsza część. Przygotuj się na transformację swojego sposobu ubierania się już dzisiaj. 1. Sekret tkwi w materiale. Kiedy mówimy o eleganckich leginsach po 60-tce, materiał jest pierwszym szczegółem, który zmienia wszystko. Leginsy zbyt cienkie, błyszczące lub niemal przezroczyste sprawiają, że ubranie wydaje się nietrwałe i mało korzystne, ponieważ podkreślają każdy mały szczegół, którego nie chcesz uwydatniać. Zamiast tego tkanina o odpowiedniej gęstości, wadze i strukturze działa na Twoją korzyść. Wygładza teksturę skóry, tworzy czystszą linię i sprawia, że czujesz się pewnie, nawet gdy jesteś w ruchu. Materiały, które sprawdzają się najlepiej, to gruba dzianina typu ponte, wysokiej jakości bawełna z elastanem, efekt scuba oraz niektóre rodzaje matowej skóry, które nie odbijają światła. Tkaniny te otulają nogę, nie przyklejając się do niej jak druga skóra i nadają całości bardziej wyrafinowany wygląd. Wyobraź sobie dwa scenariusze. Jeden z cienkimi leginsami, które rozciągają się tak bardzo, że prześwituje przez nie skóra, i drugi z mocną tkaniną, która zachowuje swój kształt od rana do wieczora. Pierwszy zmusza cię do ciągłego poprawiania się i zakrywania, drugi pozwala ci poruszać się naturalnie, bez myślenia o ubraniu. Dlatego, zanim porozmawiamy o połączeniach czy stylach, najelegantszy początek jest tutaj, w wyborze materiału, który łagodnie cię wspiera i z szacunkiem towarzyszy twojej figurze. 2. Dopasowanie i proporcje. Sztuka podkreślania sylwetki. Drugim fundamentem, który decyduje o tym, czy leginsy wyglądają elegancko czy niechlujnie, jest dopasowanie. Nie chodzi o to, by nosić je obcisłe jak druga skóra, ale o to, by łagodnie towarzyszyły twojej sylwetce. Talia powinna być stabilna, najlepiej wysoka lub średnio wysoka, z szerokim pasem, który się nie roluje i nie wpija w ciało. Taka struktura tworzy poczucie komfortowego wsparcia i pomaga wygładzić okolice brzucha bez uciskania.
Gdy talia jest zbyt niska, leginsy tracą harmonię i podkreślają strefy, których nie chcemy uwydatniać. Długość również wpływa na proporcje. Dla większości kobiet po 60 roku życia najkorzystniejszym fasonem jest ten sięgający dokładnie do kostki. Taki punkt końcowy tworzy czystą linię, która wizualnie wydłuża nogę i wysmukla sylwetkę, nawet gdy nosisz płaskie buty. Długości typu capri lub te kończące się w połowie łydki mają tendencję do przecinania sylwetki, przez co całość wygląda mniej wyrafinowanie. Jeśli wahasz się między dwoma rozmiarami, wybierz ten, który nie rozciąga nadmiernie materiału. Nieco luźniejsze leginsy z wysokiej jakości materiału zawsze wyglądają eleganciej niż te zbyt ciasne. Zanim przejdziemy do kolejnego punktu, chcę Cię poprosić o coś prostego, ale ważnego. Jeśli te informacje pomagają Ci już teraz patrzeć na swoje ubrania z większą jasnością, daj mi łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. W ten sposób wspierasz treści tworzone z miłością dla prawdziwych kobiet po 60. 3. Kolor, który wyszczupla, paleta, która odmładza. Trzecim fundamentem eleganckiego wyglądu leginsów jest kolor. Po 60 roku życia głębokie i spokojne tony są idealnymi sprzymierzeńcami, ponieważ tworzą dyskretną i wysmukloną bazę. Czerń, granat, szary antracyt, czekoladowy brąz i miękki beż tworzą wizualny filar, który harmonizuje każdy zestaw i kieruje uwagę na twarz. Z kolei jaskrawe kolory, żywe wzory i odcienie neonowe mają tendencję do skracania nogi i wizualnego poszerzania bioder, naruszając harmonię looku. Nie są one zakazane, ale obniżają elegancję i odwracają wzrok w stronę miejsc, gdzie być może nie chcesz kłaść akcentu. Prostą zasadą jest pozwolenie leginsom być neutralną bazą zestawu i zarezerwowanie głównych kolorów dla bluzek, tunik, żakietów lub akcesoriów. W ten sposób zachowujesz równowagę bez utraty wyrafinowania. A jeśli czasem trudno ci patrzeć w lustro z miłością i czujesz, że nie rozpoznajesz siebie tak jak dawniej, pamiętaj, że w opisie masz darmowy zasób. To poradnik stworzony po to, by pomóc ci odzyskać łagodne spojrzenie na siebie i wzmocnić relacje z samą sobą. Częste błędy przy noszeniu leginsów. Teraz, gdy rozumiemy już kwestię materiałów, dopasowania i koloru, chcę podzielić się z Tobą czymś, co rzadko jest wyjaśniane, a co stanowi różnicę między byciem naprawdę elegancką a poczuciem, że stylizacja nie do końca działa. Istnieją bardzo powszechne błędy, które wiele kobiet popełnia nieświadomie, a ich poprawienie może całkowicie zmienić Twój wygląd w leginsach, nawet przy użyciu tych samych ubrań, które już masz. Pierwszym błędem jest używanie zbyt cienkich lub prześwitujących leginsów, myśląc, że wszystkie są takie same.
Nie są. Gdy materiał się rozciąga i pozwala skórze lub bieliźnie prześwitywać, zestaw traci na klasie i zmusza cię do ciągłego kontrolowania, czy jesteś zakryta. To nie twoja wina. To po prostu ubranie, które nie dorównuje twojemu stylowi ani komfortowi. Drugim błędem jest łączenie ich ze zbyt krótkimi górnymi częściami garderoby. Jeśli bluzka kończy się dokładnie na biodrach lub top nie zakrywa wystarczająco dużo, punkt ciężkości pozostaje na strefie, którą większość z nas woli złagodzić – brzuchu, pośladkach czy udach. Nie chodzi o to, by się ukrywać, ale by zrównoważyć proporcje. Nieco dłuższe ubranie wysmukla bez wysiłku i natychmiast nadaje harmonii. Trzecim błędem jest wybieranie dużych wzorów, błysków lub bardzo żywych kolorów w dolnej części. Te detale przyciągają uwagę do nóg i mogą wizualnie poszerzać figurę. Jeśli dodatkowo materiał jest cienki, efekt ten się potęguje. Głębokie, neutralne tony zawsze okazują się bardziej korzystne, eleganckie i łatwe do zestawienia. Czwartym błędem jest noszenie leginsów z nadmiernie sportowymi lub masywnymi butami typu sneakers. Choć są wygodne, dodają ciężaru wizualnego dolnej części ciała i sprawiają, że zestaw wygląda na bardziej codzienny niż byś chciała. Bardziej smukłe obuwie transformuje look, nawet jeśli wybierzesz płaskie buty. Dobra wiadomość jest taka, że wszystkie te błędy łatwo naprawić, a gdy to zrobisz, leginsy staną się zaskakująco korzystnym elementem twojej szafy. Look 1. Leginsy i długa tunika. Pierwszy look jest jednym z najkorzystniejszych dla kobiet po 60T, ponieważ łączy komfort, ruch i łagodną elegancję, która zawsze się sprawdza. Sekret tkwi w zrównoważeniu dopasowanych leginsów z lekkim opadaniem dobrze dobranej tuniki. Gdy sięga ona do połowy uda lub nieco niżej, tworzy pionową linię, która wydłuża sylwetkę i maskuje strefy, w których zazwyczaj szukamy więcej dyskrecji. Szukaj tunik z lejących materiałów, takich jak wiskoza, lekka dzianina czy miękki len. Te materiały towarzyszą ciału, nie podkreślając go nadmiernie. Dekolty w serek litera V, luźne kołnierze lub boczne rozcięcia dodają lekkości i nadają nowoczesny, aktualny charakter. Dla schludnego wyglądu łącz czarne, granatowe lub ciemnoszare leginsy z tunikami w miękkich, neutralnych tonach lub eleganckich kolorach, takich jak ciemna zieleń czy bordo. Jako obuwie, strukturalne baleriny, wygodne botki lub lekkie mokasyny dopełnią zestaw bez utraty wyrafinowania. Długi naszyjnik lub prosty dodatek stworzy pionową linię, która jeszcze bardziej wysmukli sylwetkę. To wygodny, korzystny look, idealny, by czuć się pewnie i nowocześnie przy minimalnym wysiłku. Look 2. Długi kardigan i kolumna koloru. Drugi look jest idealny dla kobiet po 60C, ponieważ wysmukla bez wysiłku i przekazuje naturalną elegancję. Bazą jest kolumna koloru, Leginsy i górna część ubrania w tym samym odcieniu, aby stworzyć ciągłą linię, która wizualnie wydłuża sylwetkę. Na wierzch dodajemy długi kardigan w uzupełniającym odcieniu, który wnosi łagodny kontrast i bardziej dopracowane wykończenie. Idealny kardigan sięga do połowy uda lub nieco niżej. Wybieraj tkaniny z ładnym spadkiem i lekką strukturą, takie jak średniej grubości dzianina, miękka wełna lub ciepłe mieszanki. Unikaj bardzo cienkich modeli, ponieważ łatwo tracą kształt. Otwarte fasony bez guzików sprzyjają pionizacji sylwetki. W przypadku wewnętrznej kolumny koloru, głębokie tony takie jak czerń, granat, beż czy grafit działają wspaniale. Na nich kardigan w kolorze kremowym, kamelowym, piaskowym lub oliwkowym dyskretnie rozświetli twarz, nie naruszając harmonii. Dopełnij zestaw zadbanymi mokasynami, miękkimi botkami lub stabilnymi balerinami. Długi naszyjnik lub cienki szal doda ciekawego akcentu, nie przerywając linii sylwetki. To prosty, korzystny i elegancki zestaw. Look 3. Leginsy i marynarka, blazer. Trzeci look jest idealny na te dni, gdy chcesz wyglądać nowocześnie, schludnie i mieć bardziej ustrukturyzowane przykrycie, nie tracąc przy tym komfortu. Połączenie leginsów z dobrze dobraną marynarką tworzy elegancki kontrast między miękkością bazy a wyrazistością górnej części garderoby. Najkorzystniejsza marynarka to taka z miękkimi ramionami, lekko taliowanym krojem i materiałem o pewnej grubości. Nie potrzebujesz sztywności, jedynie struktury, która nadaje formę, nie będąc przy tym ciężką. Idealna długość kończy się dokładnie pod biodrem, ponieważ wyszczupla okolice brzucha i modeluje nogę. Pod marynarkę zwykły t-shirt, cienki sweter lub miękka bluzka utrzymają równowagę zestawu. Ważne jest, aby unikać nadmiernej objętości, by zachować smukłą linię looku. W kwestii kolorów neutralne barwy sprawdzają się bardzo dobrze. Czerń, granat, dymny szary, piaskowy lub miękka biel. Jeśli chcesz dodać nowoczesnego akcentu, spróbuj kremowej lub kamelowej marynarki z ciemnymi leginsami. Rozświetli to twarz i doda wyrafinowania. Na koniec wybierz zadbane mokasyny, smukłe botki lub wygodny niski obcas. Ten zestaw odmieni Twoją postawę i energię. A subierz look 4. Sweter i szal. Czwarty look jest idealny na dni, gdy szukasz ciepła, łagodności i spokojnej elegancji bez wysiłku. Połączenie swetra z lekkim szalem tworzy harmonijny efekt, ponieważ dzianina oferuje ciepło, a szal dodaje ruchu i bardzo korzystnego, kobiecego akcentu. Wybierz sweter o średnim splocie, który opada poniżej bioder, aby zrównoważyć linię leginsów bez dodawania objętości. Dekolty w serek, łódkę lub miękkie golfy działają bardzo dobrze u kobiet po 60-tce, ponieważ wysmuklają szyję i kierują wzrok na twarz. Szal powinien być lekki, Postaw na cienką wełnę, miękki kaszmir lub cienkie mieszanki, które naturalnie się układają. Nosząc go swobodnie, z pionowym opadem, wizualnie wydłużasz tułów i wprowadzasz tę cichą elegancję, która zawsze dodaje klasy. W kwestii kolorów wspaniale działają tony ziemi i miękkie, neutralne barwy. Krem, beż, jasny szary, kamel czy pudrowy róż. Jeśli chcesz rozświetlić twarz, szal w ciepłych tonach stworzy natychmiastowy efekt odmłodzenia. Dopełnij look strukturalnymi balerinami, wygodnymi botkami lub wyrafinowanymi mokasynami. Look 5. Sukienka koszulowa lub długa bluzka. Piąty look to jeden z najbardziej wszechstronnych i korzystnych zestawów dla kobiet po 60-tce, ponieważ łączy komfort, ruch i świeżą elegancję, która odmładza bez wysiłku. Sukienka koszulowa lub długa bluzka tworzą pionową linię, która wysmukla tułów, łagodzi okolice brzucha i nadaje harmonijną sylwetkę na tle leginsów. Wybieraj koszule lub bluzki sięgające do połowy uda lub nieco niżej. Ta długość równoważy dopasowany dół i jest korzystna dla różnych typów budowy ciała. Idealne tkaniny to miękka bawełna, popelina, wiskoza lub lekki len, materiały, które oddychają i zapewniają schludne wykończenie bez sztywności. Kołnierzyki koszulowe, pionowe guziki i boczne rozcięcia wizualnie wydłużają figurę i nadają nowoczesny wygląd. Jeśli chcesz lekko podkreślić talię, dodaj cienki pasek, nie tracąc przy tym swobody ruchu. W kolorach postaw na świeże, neutralne barwy. Miękkie błękity, złamaną biel, szałwiową zieleń lub dyskretne wzory, które wnoszą światło. Dopełnij zestaw eleganckimi mokasynami, smukłymi botkami lub sandałami z zakrytymi palcami. Look 6. Szósty look jest idealny dla kobiet po 60-tce, które chcą wyglądać nowocześnie, czuć się wygodnie i mieć elegancki miejski sznyt, nie tracąc przy tym wyrafinowania. Trikiem jest budowanie stylizacji na warstwach, co tworzy wizualną głębię i dynamiczny styl, który odmładza bez wysiłku. Bazą są neutralne leginsy i t-shirt lub lekko przedłużona bluzka sięgająca do bioder. Na tę bazę nałóż lekką warstwę, taką jak rozpięta koszula, cienka kamizelka lub bluza o czystym kroju. Mieszanie długości, dłuższe ubranie pod spodem i krótsze na wierzchu, wnosi ruch i równowagę. Jeśli chcesz nadać stylizacji więcej powagi, dołącz trzecią warstwę, ustrukturyzowaną kurtkę jeansową, lekki trencz lub wyrafinowaną krótką kurtkę typu bomber. Te elementy wnoszą aktualność, nie wpadając w przesadnie młodzieżowy styl. Paleta kolorów najlepiej sprawdza się w neutralnych barwach. Czerń, szarość, krem, oliwka lub kamel. Dla nowoczesnego akcentu dodaj mały dodatek w kolorze, który subtelnie się wyróżnia, jak bordo, musztarda czy leśna zieleń. Dopełnij zestaw czystymi sneakersami, miękkimi botkami lub nowoczesnymi mokasynami. Rezultatem jest korzystny miejski look pełen eleganckiej osobowości. Look 7.
Wieczorna elegancja z leginsami. Siódmy look udowadnia, że leginsy mogą być częścią wyrafinowanego wieczorowego zestawu, gdy wybierzesz wysokiej jakości materiały i górne części garderoby o eleganckim charakterze. Wieczorem szukamy czystych linii, kontrolowanego blasku i spokojnej pewności siebie, która rozświetla bez przesady. Wybierz leginsy z mocnej dzianiny, z dyskretnym efektem skóry lub grubą wiskozę, która trzyma formę. Takie bazy wysmuklają i podnoszą rangę zestawu, nie tracąc na komforcie. Na górę postaw na lejące bluzki, satynowe tuniki lub jedwabne koszule, które dodają ruchu. Tkaniny takie jak satyna, szyfon czy mieszanka jedwabiu miękko odbijają światło i tworzą kobiece wykończenie. Dekolty kopertowe, lejące rękawy lub drapowane detale sprzyjają sylwetce bez wysiłku. Jeśli potrzebujesz okrycia, wybierz taliowaną marynarkę, eleganckie kimono lub długi, lekki żakiet. W kolorach bardzo dobrze sprawdzają się głębokie palety. Czerń, wiśnia, nocny błękit, szmaragd lub intensywny beż. W akcesoriach postaw na subtelność. Delikatne kolczyki, cienki naszyjnik i mała torebka dopełnią wizerunek. Ten look udowadnia, że wieczorna elegancja nie zależy od wieku, ale od intencji i pewności siebie. Zakończenie. Moja droga, po przeanalizowaniu tych 7 zestawów chcę Ci przypomnieć o czymś zasadniczym. Elegancja nigdy nie zależała od wieku, ani od rozmiaru. Prawdziwa elegancja rodzi się z intencji, z jaką wybierasz swoje ubrania, ze sposobu, w jaki patrzysz na siebie w lustrze i z historii, którą decydujesz się opowiedzieć swoją obecnością. Nie ma znaczenia, czy nosisz leginsy, sukienki, koszule czy miejskie warstwy. To, co ma znaczenie, to jak czujesz się w każdym z tych elementów. Kiedy wybierasz z miłością, twoja energia się zmienia, twoja postawa się prostuje, a twoje światło staje się niemożliwe do zignorowania. Jeśli dotarłaś do tego miejsca, napisz w komentarzu: wybieram elegancję, abym wiedziała, że jesteś częścią tej społeczności kobiet, które lśnią spokojnym pięknem. Dziękuję, że tu jesteś, piękna. Do zobaczenia w kolejnym filmie.